Dzień dobry. <laughs> Ale to jest dziwne. W końcu mogę się z Wami przywitać. No i przede wszystkim przedstawić. Z racji, że jestem osobą dochodzącą do programu, stwierdziłam, że przygotuję taki mini dokumencik, w którym troszkę opowiem o tym, jakie mam odczucia co do aktualnego już programu, bo już jesteśmy po 4 odcinkach, także co nieco już można wywnioskować, prawda? Ja wiem, że wy bardzo dobrze potraficie wywnioskować niektóre rzeczy bardzo szybko. <laughs> Tak. A więc oficjalnie się przedstawię. Mam na imię Wiktoria i nie wiem, jak się przedstawiłam w programie. Możliwe, że powiedziałam, nazywam się Wiktoria. Jeśli tak powiedziałam, to Was przepraszam. O, tu Wini, chodź tu. Chodź tu, misio. Tak, także przepraszam osoby, które to uraziło. <laughs> Bo widziałam, że u innych było... O, a tu widzicie, tutaj, to jest mój współlokator. To jest mój właśnie syn. Tak, no. I tak, jeśli chodzi o mnie, mam na imię Wiktoria, mam 25 lat. W dniu dzisiejszym... Zio, hej, di, di, di. W dniu dzisiejszym mamy 5 sierpień. Dzisiaj mamy 5 sierpień. Boże. W dniu dzisiejszym mamy... Które dzisiaj jest? 5 września jest dzisiaj. O, nie wiem, czy to będzie... No nieważne, no tam gdzieś widać, że jest 5 września. No i stwierdziłam, mam chwilkę przed wyjściem, ponieważ zbieram się zaraz na kolację piątkową. <laughs> Idę zjeść coś dobrego i zakazanego na co dzień. No, ale jeśli chodzi ogólnie o odcinek, no to już zaczynamy, nie mówimy zbędnie. To tak, jak zmieniło się może moje życie, odkąd wyszłam z programu i wróciłam do Polski? I że Wam mówię, <laughs> aktualnie zajmuję się marketingiem w klinice, w której pracowałam wcześniej, także pracy nie zmieniłam, zmieniłam stanowisko.
I bardzo się z tego cieszę, bo też studiuję drugi kierunek, czyli właśnie media i marketing, także jest to połączone i w końcu mogę pracować w czymś, co lubię, <laughs> co mnie inspiruje, gdzie mogę się dalej rozwijać, uczyć nowych rzeczy, bo tak jak wspominałam, jestem bardzo ambitną osobą, uwielbiam mieć zadania do wykonania, jestem ogólnie zadaniowcem, także pracoholiczką też również jestem. <laughs> No. I tak, jeśli chodzi na przykład o takie kwestie związane ze zdrowiem, to ja Wam powiem szczerze, że ja od wylotu na Filipiny wtedy ważyłam klasycznie tak jak zazwyczaj, czyli te 56-7 kilo. Natomiast po powrocie z Filipin mój organizm był tak rozstrojony, że ważyłam 65 kilo. To jest gdzieniegdzie, nazwijmy, powiedzmy, normalną wagą, natomiast u mnie to jest już taka góra, że tak powiem, maksimum wagi, z racji, że mam 1,65 m, także dla mnie już ta waga nie jest zbyt dobra, korzystna, też się nie czułam zbyt dobrze. Teraz jestem cały czas w procesie zrzucania jej i tak jak możecie też zauważyć, bardzo uwielbiam gotować. Kocham gotować. Mam też drugi profil właśnie jeśli chodzi o gotowanie. Na YouTube'a oczywiście również dodaję filmiki, więc jeśli jesteście chętni, jakby chcecie się zainspirować może czymś, no to zapraszam serdecznie. Będzie mi bardzo miło, słuchajcie, jeśli mnie w tym wesprzecie, ponieważ naprawdę jest to dla mnie giga ważne i odnośnie tego mam nawet sporo planów, które już są w realizacji, także zapraszam. <laughs> Dobra. Kolejną rzeczą będzie to, że też przeprowadziłam się, zmieniłam mieszkanie. Mam nową energię co do działania. Nadal jestem w Warszawie, bo tak jak wspominałam, pracy nie zmieniłam. No, także nadal jestem w Warszawie i powiem Wam, że bardzo się cieszę, że tu trafiłam, że zrobiłam to, bo się bardzo długo nad tym zastanawiałam.
Ale po coś są czasem trudne decyzje. I pamiętajcie, trudne decyzje zawsze są dobrymi decyzjami, jeśli się podejmiemy tylko troszkę o nie zawalczyć. Także nigdy się nie zastanawiajcie, działajcie. To jest moja rada, naprawdę. Nie bójcie się zmian, nie bójcie się ogólnie nowego życia, jeśli jesteście w momencie, w którym po prostu wszystko Wam się sypie, nie wiem, jesteście w momencie, w którym nie czujecie się dobrze, jakby odczuwacie to, że jesteście w złym miejscu w swoim życiu, nie bójcie się tych zmian, naprawdę. Nawet nie wiecie, jak możecie odżyć. Więc to jest taka rada z mojego serduszka dla Was. <laughs> Dobrze, no i tak, jeśli chodzi o samo zaczęcie programu tak naprawdę, no to tak jak wspominałam, wczoraj był czwarty odcinek, dzisiaj już mamy przerwę weekendową przed kolejnymi odcinkami. I jako osoba dochodząca, no oglądam, no nie mogłabym nie oglądać, nawet nie wiecie, jakie to dla mnie jest ciekawe zobaczyć coś, gdzie mnie jeszcze nie było po prostu, te różne sytuacje, później sobie porównać to z czymś, co się później jakby działo. No nie wyobrażacie sobie, ile już rzeczy po prostu wyhaczyłam. No, także ja naprawdę Wam mówię, oglądajcie, śledźcie na bieżąco, bo nawet nie wiecie, jakie to będzie mocne, jak sobie porównacie rzeczy, które się działy z początku i później z czasem. Jakby, wiecie, mamy połączenie różnych sytuacji, także zwroty akcji, jakieś może kłamstewka będą, dlatego zwracajcie uwagę na wszystko. <laughs> Zapisujcie sobie najlepiej, wiecie, notatnik w telefonie albo tak fizycznie i zapisujcie jakieś ciekawostki. Potem możecie skomentować mi tutaj, o co mogło chodzić. Ja Wam potwierdzę, a na koniec Wam wszystko opowiem, o co mi chodziło, co i jak w ogóle, więc no. Boże. Tak się cieszę. <laughs> Tak się cieszę, w sensie ja wiem, że to będzie kolosalna zmiana i różnica w moim życiu. I z jednej strony nie powiedziałabym, że mam obawy. Myślę, że w tym czasie oczekiwania na to jestem już nastawiona, przygotowana do tego, co będzie się działo. Więc ja myślę, że najważniejszym jest po prostu mieć przygotowaną głowę na wszystkie sytuacje. Na to też przede wszystkim, że zobaczę się w telewizji. To przecież to jest dziwne, zobaczyć się w telewizji. I to nie na chwilę gdzieś, tylko oglądam odcinki ze sobą.
No, to jest wow. To jest wow. No. To jest wow. <laughs> Tak, no i jeszcze co, jako osoba tak w sumie teraz oglądająca, no to ja Wam mogę powiedzieć, że mam nadzieję, że mnie dobrze odbierzecie, bo też no nie było mi tam zbyt łatwo. Już na samym wejściu delikatnie nie poczułam tego vibe'u, jeśli chodzi o dziewczyny. Nie wiem z jakiej racji. Jednak też w życiu troszkę otaczam się dużym gronem kolegów, przyjacieli, więc też może przez to, że wiem, że troszkę jednak płeć męska, jeśli chodzi o koleżeństwo i przyjacielstwo, jest bardziej nastawiona na faktycznie takie poznawanie się, może też kwestia konkurowania ze sobą, jeśli chodzi o dziewczyny w programie, nie wiem. Jakby ja przyszłam do programu i powiem Wam szczerze, że bardzo, a to <laughs> bardzo starałam się, od razu już to było widać, niektóre osoby, kto jest graczem, kto nim nie jest. No także wiecie, no wszystko jest kwestią tego, jak tam nie da się za dużo ukrywać. Naprawdę, jeśli chodzi o to, tam nie da się dużo ukrywać. Wiecie, też kwestia na przykład tego, że okej, zostałam przywitana przez wszystkich, natomiast ja się bardzo cieszę, że ja sama nie wchodziłam. Bardzo się cieszę. W sensie, wiadomo, dałabym radę, ale były to dla mnie stresy razy 4 bynajmniej, a tak weszłam po prostu sobie do programu z Karolem. Co jest zabawne w ogóle, bo Karol jest z okolic mojego rodzinnego miasta. Więc jak ja się o tym dowiedziałam, to miałam takie wow, <laughs> serio? No, więc tak. Ogromnie się cieszę za to, że mogłam tak wejść i faktycznie nie miałam aż takiej po prostu stresującej tej sytuacji, tylko faktycznie poszłam na żywioł zwyczajnie. Więc uwaga. No. <laughs> I co ja wam jeszcze mówię? Ja wam bardzo dużo bym chciała mówić, ale ja nie mogę wam tego mówić. Wy musicie to oglądać wszystko, musicie patrzeć, być czujni. Słuchajcie, musimy być czujni, my i wy. Jakby to jest tak ciekawe, ludzie. Wy nawet nie wiecie, jak to jest bardzo ciekawe. <laughs> Ogromnie. No, ale no co, no ja się cieszę też, że mam szansę tak naprawdę pokazywać Wam jakieś ciekawostki z mojego życia. Też na pewno będę starała się więcej siebie pokazywać, bo teraz miałam troszkę zawiły czas i nie miałam możliwości, przestrzeni na to, żeby gdzieś nawet sobie usiąść tak jak teraz przed wyjściem i sobie pogadać do Was, więc no Jezu, naprawdę, ja jestem tak wdzięczna. I mam nadzieję, że faktycznie ze mną zostaniecie. Będziemy śledzić sobie to wszystko i oglądać. I myślę też szczerze, że chyba zrobię taką serię oglądania tego. Ale tu jeszcze przemyślę, tu zobaczę, jak to może wyjść. <laughs> Ale to raczej będę dodawała na Instagrama, chyba że coś zmieni, to Was poinformuję. No, ale tak czy siak, powiem Wam, że wszystko, co się tam dzieje, jest nie do przewidzenia. I nawet nie wiem, jak to wam porównać, to jest coś w stylu po prostu jakiejś relacji z kimś, kiedy wy nie wiecie, czy ten ktoś jest prawdziwy, <laughs> czy was oszukuje, więc no to jest coś w tym stylu, nie? I cały czas jesteście w takiej niepewności, że no po prostu ja się nie dziwię, że niektórzy nie wytrzymują, tak jak było w innych edycjach. Nie wiem, że było dużo płaczu, krzyku, kłótni, wiecie, załamań. Ja już to wszystko rozumiem. I to bardzo rozumiem. Tak, także ja Was serdecznie zapraszam, moi drodzy. Na pewno będzie druga seria. To na pewno. Kiedy? Niedługo. <laughs> Natomiast ja Was naprawdę zapraszam serdecznie do śledzenia mnie, do tego, co się u mnie dzieje. Też jeśli jesteście chętni, to tak jak wspominałam, zapraszam Was na mój ten drugi profil prywatny, bądź ten z gotowaniem. Winiuś mój oczywiście też ma swój profil. <laughs> Także do wyboru, do koloru, co uważacie za interesujące, to Was zaprasza i przyciąga do siebie. I przyciąga do siebie.
No. Co mogę Wam jeszcze powiedzieć? No cieszę się, no. Fajnie Was poznać. <laughs> I będzie mi miło, jak coś zostawicie też w komentarzu, bądź napiszecie do mnie, jak odbieracie moją osobę. No. Boże. <laughs> No hit. <laughs> Hit. Dobra. To ja kończę, uciekam. Zabieram się na kolację, więc żegnam się z Wami. Dobrze jest naprawdę tak poopowiadać, także na pewno się będziemy widzieć bardzo często. No, także oczekujcie. <laughs> Oczekujcie. No i dziękuję za oglądnięcie odcinka. Może to nie było jakoś bardzo... Może moja opowieść nie była za bardzo rozległa. Może moja odpowiedź nie była za bardzo rozwiniętą odpowiedzią pewnie na milion kwestii, które Was interesują. No natomiast z czasem będę w stanie po odcinkach Wam wszystko opowiadać co i jak, dlatego też naprawdę ja Was serdecznie zachęcam. I widzimy się w kolejnym odcinku. A teraz już zapraszam Was też do zadawania mi pytań odnośnie dzisiejszego odcinka, ponieważ już dodałam pewnie na Instagrama możliwość zadawania ich. No, także wysyłam całuski i do usłyszenia. Ciao!